No, proszę Państwa, ja palę papierosy. Ja pozwolę sobie w takim razie pokazać. Ja nigdy nie paliłem przy wystąpieniach, przy rozmowie z Państwem, czy powiedzmy gdzieś tam przy telewizji, chociaż nie widzę nic złego w tym, żeby zapalić tak jak dawniej było normalnie i tak dalej. Ale tak sobie myślę, no będą mi mówili, że ja tu jakiś brak szacunku albo coś takiego. Dzisiaj jest wyjątkowa sytuacja, mam tu akurat mentolowe papierosy. Są to ostatnie białorynkowe papierosy. Od jutra pozwolę sobie, no, króciutko zapalę, tylko demonstracyjnie po prostu. Także ostatni papieros białorynkowy. Od jutra będę palił czarnorynkowe papierosy i od jutra będę wspomagał gospodarkę Ukrainy, nie polską. Bo jak do tej pory, wiecie Państwo, z papierosów, z akcyzy z papierosów, cała służba zdrowia, ta pandemia, te maseczki, te wielkie Antonowy, które przywiozły tam 1/5 swojego ładunku do Polski za 12 milionów złotych, to wszystko jest z czego? Z akcyzy za papierosy. Otóż akcyza za papierosy to jest więcej niż państwo polskie wydaje na całą służbę zdrowia. Można by powiedzieć, że palacze utrzymują służbę zdrowia. Tak się zastanowić, czy nie powinien wchodzić bez kolejki, tak jak ci co do krew oddają do szpitali, do przychodni z pokłonami, no bo przecież my utrzymujemy, palacze utrzymują całą służbę zdrowia i nie tylko, bo jeszcze dochodzi dodatkowo jeszcze na edukację z tego idzie, prawda? Zgasiłem tak, że tylko to była demonstracja. Ale tak jak mówię, no dzisiaj Ukraińcy będą przywozili mentole do Polski, my będziemy wspierali ich gospodarkę, no bo ta idiotyczna Unia zakazała palenia papierosów mentolowych. Nie w ogóle papierosów, tylko mentolowych akurat. No czemu? Bo tak, bo ma władzę, bo może.